Siemka, z tej strony Max Kokłonko. Dzisiaj jestem w zastępstwie za Adacha ze względu na to, że wczoraj Adacho, jeśli wiecie, był na meczu Dozametu Nowa Sól. Jest to klub piłkarski, który powrócił do starych barw, do starej nazwy sprzed wielu, wielu lat. Jest to miasto Adacha i on po prostu bardzo był przejęty całym tym wydarzeniem. Nie wiem, czy wiecie, ale nawet mecz na żywo skomentował Dariusz Szpakowski. Tak, w Nowej Soli wczoraj na meczu był Dariusz Szpakowski. Mecz naprawdę miał dużą otoczkę i tak właśnie myślałem, zresztą Adacho też tak myślał, że będzie wszystko prócz wyniku. I było 0-2, także tak się składa, że siedzi w drugim pokoju i opłakuje ten wynik, także jestem tutaj, żeby poprowadzić kolejny odcinek Koku! Czyli komentarze, od których łysieję. Przepraszam użytkowników słuchawek. Podaję rozwiązania rebusu, który był w poprzednim odcinku. Jeśli dobrze pamiętacie, padło pytanie, jakie dwie postacie, designy dwóch postaci bardzo lubię. I rebus wyglądał w ten sposób, że to była pierwsza postać, a to była druga postać. Mało osób zgadło, zdziwiłem się, mało osób zgadło, ale poprawnymi odpowiedziami jest Katopesla i Gogeta. Również zadałem wam pytanie, jeśli mielibyśmy zobaczyć nową sagę umiejscowioną w jakimś innym wszechświecie niż nasz siódmy, to jaki miałby to być wszechświat i jakich postaci tyczyłaby się ta saga? Dużo osób pisało o wszechświecie 11, ponieważ są ciekawi siły Jirena. Dużo osób pisało również o wszechświecie szóstym. W zasadzie te dwa wszechświaty były najpopularniejsze. Bardzo dziękuję Wam za te wszystkie odpowiedzi i mam dzisiaj dla Was jeszcze jedno pytanie. Napiszcie mi w komentarzu, jakie życzenie wypowiedzielibyście do zwykłego ziemskiego Shenlonga, gdybyście mieli do wypowiedzenia tylko jedno życzenie. Pamiętajcie o ograniczeniach, nie możecie sprawić, żebyście byli królami wszechrzeczy, bo to jest życzenie poza zasięgiem ziemskiego Shenlonga, ale dobrze wiecie, jakie życzenie jest w stanie spełnić nasz ziemski tutaj smok, także jeśli mielibyście do wypowiedzenia jedno życzenie, jakie by to było, czekam na Wasze komentarze, jak i również na te komentarze, od których na mojej głowie wypadnie kilka włosków. Nie przedłużam, przechodzimy do pytań. Aha, możecie zostawić suba. Bardzo dziękuję. O, Chuck me! Pytanie do Goku. Jak myślisz, będzie możliwość fuzji Potara, taniec Goku mój... Nie ma czegoś takiego jak mój, jest nasz hymn Związku Radzieckiego. Dobrze, Goku w Ultra Instynkcie, białe włosy, srebrne w zasadzie, i Vegety w formie Boga Destrukcji. Czy wtedy uświadczymy prawdziwego balansu ofensywy i defensywy, czy to już będzie zbyt OP? Prawda jest taka, że można spojrzeć na, powiedzmy, przyszłe wydarzenia na dwa sposoby. Jeden jest taki, że ilość rozwiązań w mandze jest nieograniczona, ponieważ ludzka wyobraźnia ma nieograniczoną ilość pomysłów. Wyobraźnia Toyotaro, wyobraźnia Toriyamy Nie mają granic. Tak naprawdę może się zdarzyć wszystko, tak jak w serii Super Dragon Ball Heroes. Ale z drugiej strony jest według mnie ograniczona ilość sposobów, w jaki saga może się skończyć. A wiemy, że jeśli fuzja by się pokazała, to raczej byłaby to, powiedzmy, karta atutowa, ten tak zwany trump card, ostatnia deska ratunku. Wiemy, że w każdej kolejnej sadze jest taka tendencja, żeby pokazywała się nowa transformacja. Może niekoniecznie nowa transformacja zupełnie nowa, ale na pewno taka, która gdzieś może się pokazała i w kolejnej sadze została, przepraszam za opuszczenie ręki, dalej są spoilery, ale w tej sadze dopiero została opanowana. Czytaj, na turnieju mocy pokazał się Ultra Instinct Omen i Ultra Instinct w pełnej formie, a dopiero w sadze Moro Goku nauczył się włączać go na zawołanie. Także jeśli miałaby się pokazać taka fuzja, czy mogłaby się pokazać taka fuzja? Uważam, że tak. Oczywiście, że mogłaby się pokazać, tylko się zastanawiam przeciwko komu. To stawiam, że to przeciwnikiem musiałby być Daishinkan albo Whis, żeby walka była na wyrównanym poziomie, chociaż uważam, że Whis jest i tak znacznie silniejszy. Nie chcę, żeby fuzja była rozwiązaniem, po które sięgamy co którąś tam sagę, że co trzy sagi jest fuzja i można się tego spodziewać. Po pierwsze, poziom mocy i tak już by poszybował zbyt bardzo do góry, a po drugie podoba mi się ścieżka, rozwój, osobny rozwój Goku i Vegety. Obaj wybrali dwie drogi różne, więc fuzja trochę by się z tym gryzła. Przepraszam, że tutaj podniosłem rękę przy pierwszym pytaniu, ale obiecuję, że już nic takiego nie będzie. Heavy 1239. Pytanie do Koku. Jest właściwie jakiś limit naładowania Genkidamy, czy raczej nie? Bo ostatnio taka myśl mi przeszła. Pozdrawiam i życzę zdrowia. Również pozdrawiam, dziękuję, życzę zdrowia. Jeśli chodzi o limit naładowania Genkidamy, to jest tutaj rzecz, która bardzo mnie zawsze dziwiła. Zauważcie, że za każdym razem jak Genkidama była naładowana, to Goku ją ładował i mówił, że a, jeszcze nie jest gotowa! I nagle był taki dźwięk. Puf! O, już jest gotowa! No jak jest gotowa? No to co sprawia, że Genkidama jest gotowa? Jakaś określona ilość ki? No dobrze, ale jeśli Goku przeciwko Jirenowi zebrał określoną ilość ki i nie był w stanie tą Genkidamą Jirena pokonać, to dlaczego mówił, że Genkidama jest gotowa? Skoro mógłby naładować ją jeszcze bardziej, żeby ta Genkidama może tego Jirena faktycznie zaatakowała ze skutkiem. Pomijam w ogóle sprawę, że Genkidama nie działa na dobrych ludzi, na ludzi, którzy nie są złoczyńcami, a Jiren nie był złoczyńcą, dobrze wiemy, więc to też jest jakby dla mnie dziurka w fabulce. Powiedziałbym, że nie ma limitu na ładowanie Genkidamy. Tak naprawdę na chłopski rozum Goku pobiera energię życiową ze źródeł życia, z roślin, zwierząt, z samej planety. Jeśli jest w stanie pobrać energię życiową też z innych zakątków wszechświata, to tak naprawdę jeśli byłby w stanie tę Genkidamę utrzymać, no to pewnie mógłby ją ładować w nieskończoność albo do momentu limitu swojego, powiedzmy, ciała. Jeśli nie byłby w stanie już tej wielkiej energii utrzymać, no to w takim razie nie byłby w stanie zebrać więcej tej energii. Ale jeśli chodzi o limit naładowania Genkidamy, załóżmy, że Goku ma nieskończenie silne ciało i może ładować ją w nieskończoność, stawiam, że nie ma przeszkód. Doszukiwanie się sensów DB.
Wojciech Rozycki. Cześć Adaś, w jednym z odcinków mówiłeś, że Kibito nie jest Kaioshinem. Niestety nie mogę się z tobą zgodzić. W sadze Dragon Ball Super Gowasu dał kolczyk Potara Zamasu, by za jego pomocą móc korzystać z pierścienia czasu, stając się tymczasowym Kaioshinem. W sadze Bu, Kibito i Shin scalają się fuzją Potar za pomocą swoich kolczyków Potara. Każdy z nich ściągnął swój własny, więc wychodzi na to, że Kibito był Kaioshinem, ale chyba niższej rangi. Co o tym sądzisz? Kibito nie był Kaioshinem, tylko był pomocnikiem, powiedzmy takim ochroniarzem. W Dragon Ball Super w sadze 6 i 7 Wszechświata po raz pierwszy właśnie wtedy bodajże widzieliśmy Kaioshina 6 Wszechświata, który ma na imię Fuwa i również widzieliśmy tam pomocnika, tego ochroniarza, asystenta Kaioshina. Weźmy pod uwagę to, że Gohan, kiedy był na planecie Kaioshinów, trenował z mieczem Z i tak dalej, miał ten charakterystyczny strój, również miał dwa kolczyki i nie był wcale Kaioshinem, prawda? To, że Kibito nosił dwa kolczyki, to nie znaczy, że miał rangę Kaioshina. Mało tego, w Dragon Ball Super w mandze bodajże była taka sytuacja w sadze Zamasu, kiedy Shin tłumaczył, że umiejętności leczenia jest to charakterystyczna umiejętność osób, które są asystentami Kaioshinów. Kibito ma tę umiejętność i mało tego, Shin bodajże też powiedział takie słowa, że żałuje, że stał się Kaioshinem, ponieważ nie ma już tych umiejętności. Kiedy był jeszcze asystentem Kaioshina, to miał te umiejętności. Trunks, który w mandze również był asystentem Kaioshina, pomocnikiem Kaioshina albo uczniem, również miał umiejętność leczenia, potem jak jakby zrzekł się tej roli, to przestał mieć te umiejętności. Wiemy, że Kibito ma te umiejętności, jest uczniem, nie uczniem, tylko Trunks był uczniem, pomocnikiem Kaioshina. A Zamasu tak naprawdę nigdy nie został mianowany na Kaioshina, więc technicznie rzecz biorąc on jest nadal uczniem Kaioshina, ale ze względu na to, że zabrał potary Gowasu i nałożył sobie pierścień czasu i jakby nie różnił się już od Kaioshina, ale nigdy nie był na niego mianowany, więc jakby nie stracił tych mocy leczenia. Doszukiwanie się logiki w DB. Iron, pytanko do Koku. Kiedy widzieliśmy Nameczan w Dragon Ballu Z, a potem w Super, wszyscy byli prawie tacy sami, z wyjątkiem najstarszych z wiosek. A my tu tak z niczego podczas sagi Moro w mandze dostajemy tu mniejszego Nameczanina, tu napakowanego, mnóstwo o różnego typu twarzach. Więc moje pytanie to dlaczego Toyotaro rysuje ich tak, a nie inaczej jak Akira? Dobrze. Pytasz mnie o to, dlaczego Toyotaro rysuje Nameczan w ten sposób. No dobrze, w takim razie może zapytamy samego Toyotaro. Ohayo gozaimasu, Toyotaro sensei. Naze kono yona Namekusejin o kaku no desu ka? A, hai. Hai. Wakarimashita. Rikai shimasu. Ore wa sore o watashimasu. Domo shitsurei shimashita. Powiedział, żebyś się kurwa nie interesował, bo kociej mordy dostaniesz. Marek Mat, pytanie do Koku. Na początku serii Dragon Ball Bulma była w wieku 16 lat, jeśli dobrze pamiętam, Mai była niewiele młodsza i teraz Trunks z przyszłości jest w związku z Mai, która jest w podobnym wieku do jego matki. Pytanie, ile jest lat różnicy między Trunksem z przyszłości a Mai z jego linii czasu, w której jest rebeliantką? I drugie, czy Trunksowi podobają się starsze kobiety?
Nie chce mi się teraz dokładnie liczyć, ale tak na chłopski rozum to wydaje mi się, że koło 30 lat jest między nimi różnicy. Pytasz mnie, dlaczego Trunksowi podobają się starsze kobiety. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że wiek to tylko liczba. Chyba że mówimy o artykule 200 kodeksu karnego, wtedy to jeszcze cyfra. Ale tak naprawdę Mai wyglądała, jakby była w wieku Trunksa. To, że była starsza mentalnie, to nie przeszkadzało to ani jednemu, ani drugiemu. Miłość nie zna granic. Nawet jeden tytuł odcinka Dragon Ball Super brzmiał jakoś w stylu Trunks i Mai. Uczucie pokonujące czas, czy... Raven Black. Pytanie do Koku. Jeżeli ludzie i Saiyanie to ssaki, smoki to gady, Cell to owad, kim pod tym kątem są Frieza i Nameczanie? Frieza najczęściej był chyba porównywany do jaszczurki, więc Frieza byłby gadem, a Nameczanie, Namekusejin to jest jakby z japońskiego od ślimaków wzięta nazwa, więc są mięczakami. To by się w sumie zgadzało, bo większość z nich się nie potrafi napierdalać, więc nazwa ma powiedzmy podwójne znaczenie w tym przypadku. Kruk, pytanie do Koku. Uważasz, że w Dragon Ballu będziemy mogli kiedyś zaobserwować syna Piccolo Daimao? Mówisz o synu Piccolo Daimao, czyli o Piccolo Juniorze, czy o synu Piccolo Juniora, czyli o Gohanie? Bo nie sprecyzowałeś tutaj do końca. No, jednego i drugiego widzieliśmy nawet na turnieju. Ten żart jest autentycznie starszy ode mnie, a ja i tak, kurwa, musiałem go tutaj wrzucić. Przepraszam wszystkie osoby, które stwierdziły, że troszeczkę już, że to nawet nie jest odgrzewany kotlet. Ten kotlet zdążał już zapleśnieć i po prostu na nim te bakterie po prostu od tej pleśni stworzyły nową cywilizację. Tak stary jest ten żart, ale no... Dobrze, a jeśli chodzi ci o po prostu prawdziwego syna Piccolo Juniora, który miałby powstać z jaja, bo nameczanie się w ten sposób rozmnażają. Nie. Mister Joker, Koku, jak dojdzie do walki Saitamy i Garu, to komu będziesz bardziej kibicował? Garu! Bo to moja ulubiona postać z tej mangi. Black Ninja, Koku, czy gdyby włożyło się palec do rany Piccolo, a on ją zagoił, to czy mógłby zmiażdżyć ten palec? Nie wkładajcie palców w miejsca, w których nie jesteście pewni, czy coś wam się nie stanie. Na przykład kontakt. Pominę tutaj jakieś żarty plus 18, ale generalnie uważam, że tak, mógłby zmiażdżyć ten palec, więc to jest kolejna lekcja. Nie wkładajcie palców w dziury, których dobrze nie znacie. To jest rada od wujka Maxa Kokonko. Banan 203. Dobry nick. Koku, jak myślisz, jak działają bliźniacze wszechświaty? Bo niby jest powiedziane, że mają te same planety i jest to logiczne, ale w drugim, jak dobrze pamiętam, wszechświecie był wojownik z planety Yardrat. Jak myślisz, było to przeoczenie, czy pokazanie, że w różnych wszechświatach mogą być te same planety? W bliźniaczych wszechświatach oczywiście, że są te same planety, ale mają różną historię. Najlepszym przykładem jest Ziemia w siódmym wszechświecie, która, jak wiemy, ma się dobrze, chociaż miała swoje dni, powiedzmy, grozy. A w szóstym wszechświecie była Ziemia, ale ludzie tam wymarli ze względu na wojnę nuklearną. Ze względu na to właśnie Champa nie mógł nigdy spróbować pysznego jedzenia tamtejszych ziemian. A jeśli chodzi o planetę Yardrat w drugim wszechświecie, Wydaje mi się, bo nigdy tak naprawdę oryginalnego wytłumaczenia nie usłyszeliśmy. Wydaje mi się, że Yardratanie, tak samo jak Cufurianie, są to dosyć zaawansowane technicznie rasy i być może one w ogóle nie pochodzą z siódmego wszechświata. Być może właśnie Yardratanie pochodzą z drugiego wszechświata, a chociaż była u nas w siódmym wszechświecie planeta Yardrat. Inaczej, może pochodzą z siódmego wszechświata, ale ze względu na to, że są bardzo zaawansowani technicznie, są w stanie przechodzić między jednym a drugim wszechświatem. Mało tego, widzieliśmy sytuację, w której Frieza przed turniejem mocy negocjował z Sidrą i Rochem, czyli Kaioshinem i Hakaishinem dziewiątego wszechświata, dołączenie do ich planety w zamian za wskrzeszenie w razie ewentualnej wygranej. Jest to jakby dowód na to, co też potem sprawdził Sidra albo Roch, już nie pamiętam, powiedzmy spisie zasad turnieju mocy, czy jest jakiś zapisek odnośnie tego, że w danym wszechświecie muszą brać uczestnicy tylko z tego wszechświata. I takiego zapisku nie było. To znaczy, że Yardratanin, Jimizu, bodajże takie było jego imię, mógł tak naprawdę pochodzić z siódmego wszechświata, ale dołączył do drużyny drugiego wszechświata. Tak czy inaczej oficjalnego wytłumaczenia nie ma i chuj. Kropka. Diabeł! Diabeł! O, przepraszam, ja tak troszeczkę tutaj diabeł. Poleciałem zagranicznym akcentem. Pytanie do Kochu. Czy wszyscy Nameczanie potrafią tworzyć swoje sługi, na przykład tamburyn, tak jak Piccolo Daimao? Jeżeli tak, to czy ich siła wzrasta wraz z siłą swojego stworzyciela? Wydaje mi się, że odpowiedź na drugą część tego pytania, czyli czy siła wzrasta wraz z siłą stworzyciela, tak, to jest dosyć oczywiste. Tak samo jak Cell, mimo tego, że nie jest Nameczaninem, ale miał komórki Nameczan, rodził Celle juniory i twierdził, że są one tak samo silne jak Cell, co według mnie trochę było przesadą, ale były bardzo silne, były w stanie nawiązać walkę z Super Saiyanami. Jeśli weźmiemy pod uwagę Piccolo Daimao i sługi, które on tworzył, myślę, że tutaj może być to kwestia tego, że Piccolo Daimao był też z klanu demonów i tak naprawdę tamburyn i te inne wszystkie sługi, które on stworzył, one też były jakby swego rodzaju demonami. Nie wydaje mi się, żeby Dandy albo inni Nameczanie byli w stanie tworzyć podobne sługi. Oczywiście oni się w ten sposób rozmnażają, co powiedziałem już wcześniej w filmie. Oni tworzą swoich potomków poprzez wypluwanie jaj, więc tak naprawdę rodzą się Nameczanie w ten sam sposób, w jaki rodzili się ci podopieczni Piccolo Daimao, więc tak naprawdę można założyć, że wszyscy Nameczanie potrafią te jaja tworzyć, bo są obojnakami, nie mają płci, więc jakby każdy powinien coś takiego potrafić. Mimo wszystko wydaje mi się, że ci tamburyny i te wszystkie sługi to były takie specjalne rodzaje stworzeń, które nie były typowymi Nameczanami, bo widzieliśmy, że wyglądali inaczej. To były takie typowe sługi i mam wrażenie, że to była właśnie kwestia tego, że Piccolo Daimao tworzył demony, bo był w klanie demonów też. Kamil Figa, pytanie do Koku. Ostatnio z kolegami zastanawialiśmy się, czy dusza, dajmy takiego Frizy, czy innego silnego złola mogłaby się przeciwstawić decyzji króla Emmy albo po prostu go zabić w zaświatach. W Dragon Ballu Z po śmierci Raditza król Emma powiedział, że musiał dać duszy Raditza popalić, bo za bardzo się wyrywał, a Raditz w porównaniu do takiego Frizy był słabiakiem. No chyba że Friza w postaci duszy traci swoją moc, jaką miał w ciele. Sam nie wiem, jak do końca odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ wiemy, to też pamiętam właśnie tę sytuację, o której wspomniałeś, że Raditz się wyrywał i mieli tam z nim niezły burdel. Na przykład jak Emma Miał perspektywę tego, że zaraz będzie musiał osądzać kilku złoli, to też się trochę stresował, bo wiedział, że oni mogą mu narobić kłopotów. Ale weźmy pod uwagę to, że Frieza został zamknięty w kokon i powieszony w tym swoim osobistym piekle. Gdyby Frieza miał swoją pełną moc, to tak naprawdę nikt w zaświatach nie mógłby do tego zmusić Frizy. On najprawdopodobniej nie poddał się, nie powiedział, nie dał rąk za plecy i mówi: zgrzeszyłem, powieście mnie w tym kokonie i odczekam swoją odsiadkę. Frieza by tak nie zrobił, Frieza by się stawiał, wiedziałby, że zrobił źle, ale nie obchodzi go to za bardzo, więc musieli go jakoś zmusić. Więc jakiś sposób na pewno na te dusze złe mają. Może gdyby król Yemma był nieostrożny, to mógł dać by się zabić, ale jeszcze takiej sytuacji nie było i nie sądzę, żebyśmy taką zobaczyli. Może gdzieś tam kiedyś w dalekiej przyszłości będzie taki problem. Trzykan, jeśli dobrze przeczytałem nick. Czy Beerus jakby zrezygnował z pozycji Boga Zniszczenia, to mógłby wziąć udział w turnieju mocy? Nie widzę przeszkód. Tak naprawdę Toppo, który był kandydatem na Boga Zniszczenia, mówię oczywiście o anime, aktywował tę swoją moc Boga Zniszczenia. Belmont powiedział, że tak naprawdę niczym się nie różni od Boga Zniszczenia. Nie miał objętego tego stanowiska, bo wszechświat może mieć jednego Boga Zniszczenia i nim dalej był Belmont, ale tak naprawdę Toppo mógłby już być Bogiem Zniszczenia w tej swojej formie. Więc tak naprawdę Beerus, gdyby przeszedł na emeryturę i jeśli zakładamy, żeby przeżył, do tego zaraz, zaraz też się odniosę, nie miałby chyba żadnych problemów, żeby wziąć udział w turnieju mocy. Dlaczego mówię, żeby przeżył? Ze względu na to, że żaden śmiertelnik, no nie wydaje mi się, żeby przynajmniej tak było, żył kilkaset milionów lat, a wiemy, że Beerus tyle żyje. Beerus też nie za bardzo się chyba postarzał, bo widzimy, że jest dosyć, no, młodym kotem. Jestem wręcz przekonany, że bogowie, kiedy obejmują stanowisko, dostają taką swoją boską nieśmiertelność. Nie powiedziałbym, że nawet długożywotność, bo jeśli ktoś będzie dobrym bogiem przez bardzo długo, bardzo dużo lat, to nie sądzę, żeby musiał przestać być bogiem, pełnić swoje stanowisko przez śmierć. Więc prawdopodobnie bogowie stają się nieśmiertelni, bogowie zniszczenia. W tym czasie na pewno wykorzystałby swoją już długość życia, powiedzmy tego oryginalnego jako śmiertelnik, więc są dwie opcje, co by się stało po tym, jakby Beerus przestał być bogiem zniszczenia. Albo umarłby od razu, ze względu na to, że przeżył już tyle lat i jako śmiertelnik nie miałby nigdy opcji przeżycia tylu lat, więc umarłby od razu po stracie tego stanowiska. Albo, powiedzmy, zostałoby mu tyle życia, ile by mu zostało, gdyby tym bogiem zniszczenia nigdy nie został. Dajmy na to, że kot żyje 100 lat, Beerus został bogiem zniszczenia w wieku lat 50, więc po straceniu tego stanowiska zostaje mu jeszcze dodatkowe 50. Co o tym wszystkim sądzicie? Jestem ciekaw waszych odpowiedzi, tak jak czekam na wasze wszystkie komentarze i zarówno dotyczące tego pytania, które postawiłem na początku, jak i komentarze, od których na mojej głowie ubędzie parę włosów. Dzięki jeszcze raz, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby niczego nie przegapić. Widzimy się niebawem, trzymajcie się, na razie, cześć. Dziana.